Rozdział 15. Jam jest krzew winny prawdziwy, a Ojciec mój jest winogrodnikiem. Każdą latorośl, która we mnie owocu nie przynosi, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby obfitszy owoc przynosiła. Już wy jesteście czystymi dla słowa, które do was mówiłem. Mieszkajcież we mnie i ja w was. Jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie będzie zostawała w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie mieszkać nie będziecie. Jam jest krzew winny, a wy latoroślami. Kto mieszka we mnie, a ja w nim, ten przynosi wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Jeśli by kto nie mieszkał we mnie, precz wyrzucony będzie jak latorośl i uschnie, i zbierają je i na ogień wrzucają i spłoną. Jeśli we mnie mieszkać będziecie i słowa moje w was mieszkać będą, czegokolwiek byście chcieli, proście, a stanie się wam. Wtem będzie uwielbiony Ojciec mój, jeżeli obfity owoc przyniesiecie i będziecie moimi uczniami. Jak mię umiłował Ojciec, tak i ja umiłowałem was. Trwajcież w miłości mojej. Jeśli przykazania moje zachowacie, trwać będziecie w miłości mojej, jak i ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w miłości Jego. To wam powiedziałem, aby moja radość w was trwała, a wasza radość była zupełną. Takie jest przykazanie moje, abyście się miłowali wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Większej miłości nikt nie ma nad tę, jak kiedy kto życie swoje kładzie za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi mymi, jeśli czynić będziecie cokolwiek ja wam przykazuję. Już was dalej nie będę zwał sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, lecz nazwałem was przyjaciółmi, bo wszystko, comkolwiek słyszał od Ojca mego, oznajmiłem wam. Nie wyście mnie obrali, alem ja was obrał i postawiłem was, abyście szli i przynieśli owoc, i żeby owoc wasz trwał, aby to, o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu moim, dał wam. To wam przykazuję, abyście się miłowali wzajemnie. Jeśli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierwej, niżeli was miał w nienawiści. Gdybyście byli ze świata, świat miłowałby to, co jest jego, lecz że ze świata nie jesteście, ale ja was wybrał ze świata, przeto świat was nienawidzi.
Wspomnijcie na słowo, które ja wam powiedziałem. Nie jest sługa większy nad pana swego. Jeśli mnie prześladowali, was prześladować będą. Jeśli słowa moje zachowywali, i wasze zachowywać będą. Ale to wszystko czynić wam będą dla imienia mego, bo nie znają tego, który mię posłał. Gdybym nie przyszedł i nie mówił im, nie mieliby grzechu, lecz teraz nie mają wymówki z grzechu swego. Kto mnie nienawidzi i Ojca mego nienawidzi, gdybym nie czynił między nimi uczynków, których nikt inny nie czynił, nie mieliby grzechu. Lecz teraz i widzieli, i mają w nienawiści i mnie, i Ojca mego. Ale żeby się wypełniło słowo, które jest w zakonie ich napisane, bez powodu mieli mię w nienawiści. A gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, ten o mnie świadczyć będzie. Ale i wy świadczyć będziecie, bo ze mną od początku jesteście.